Siemanko widzowie, dzisiaj AP Zeri. Troszkę po nerfach, ale wydaje mi się, że dalej jest silna. Gram na Smurfie oczywiście. <laughs> Co mam powiedzieć? Zaczynamy z Longswordem i potkami. Zależy, jaki matchup jest. Jak jest cięższy, to kupimy 3 potki na życie. Jak jest łatwiejszy matchup, to możemy zacząć z refillable potką. Pierwszy itemek Manamune chcemy kupić. Generalnie jak spuszymy pierwszego wave'a, to chcemy zwardować tutaj. O, możemy podwalę. <laughs> Wkurzony biegnie. Wkurzył się na mnie. Zostaw mnie. Przepraszam. <laughs> Jaki wkurzony. O. Dobra. Duch się tutaj trade'uje niepotrzebnie. Generalnie, jak mamy dwa Ludeny, to jest podobna postać do AP Corkiego teraz. Jak się ma Manamune i tego. I Ludena, to z W możemy zabierać za połowę życia przeciwnikom. Maksujemy W oczywiście. Teraz rzucę mu kryta przy ścianę. O, dobra, zdodżował. No najważniejsze jest, żeby lasthitować wszystkie creepy, żeby jak najszybciej Manamune kupić, tak jak mówię. Runki takie jak tu widzicie, First Strike, budki, żeby po prostu szybciej wyskalować. O, no chcę zgankować, maksujemy W. O, o, oddał mi killa. Nice, ładnie. First bloodzik. Pewnie każdy dżunglę na EUN by zabrał takiego killa, widzowie. Ale to jest EU West, czyli lepszy serwer. Generalnie dostałem mida, tutaj zrobiliśmy triple swapa. Oddali mi chłopaki tu. Albo kobiety, w sumie nie wiem. Dobra, lecimy Manamune. Pierwszy item. Jeszcze dwa. Albo mogę kupić tego pickaxe'a. Nie jestem pewien, przez którą ścianę najlepiej skakać. Bo tutaj się chyba nie opłaca zeskakać. Ta ściana jest troszkę krótka, ta jest dłuższa, ale wtedy miałem długi cooldown. Nie będę bezpieczny, ale więcej czasu zaoszczędzimy. O, złapię tego wave'a i musiał spingować, że Lux misuje. Powinna zejść. Co ja mam warda? Będę widział. O. Dobra, nigdzie nie chcę schodzić. Dobra, pum. Nie trafiłem. Golem jestem. A co, farmujemy po prostu. Kurde, nie mogę trafić tego, bo jakbym trafił, to dostaję, nie wiem, z 30 golda pewnie z First Strike'a. Generalnie widzowie, graliśmy na K-Corp przedwczoraj. Tak jak nagrywam odcinek, więc nabyłem drużynę Cinkrofa, więc czujemy się zajebiście tutaj drużynowo. Rzucę może bombkę. Nie mam zasięgu. Wracam na minus po prostu. O, no tutaj coś cheese'uje mnie. Mam flasha jak coś. Czeko po prostu jest? No.
Fresh air, a rare treat.
No jaki on ma movement z Afryki jakiś, nie da się trafić chłopa. Dobra, kolejna próba teraz będzie. O, Nocturne wkurzony.
Spark ready.
More
An ally has been slain. Killing spree.
Dobra, musiałem slashować.
Kill.
Okej, ten Nocturne mnie chyba nienawidzi. Dobra, Lux ma szósty level, ale mnie raczej nie zabije.
All belong here.
O. Jezusku! <laughs> Przepraszam. Przepraszam, że nie trafiłem. Nie musieliście to widzieć. Ciężkie to było, jest tak szczerze. Jak się nie ma za dużo gierek, to nie jest łatwo trafić. Ale chciałem dofarmić Manamune bardzo. Dobra, zobaczymy, czy trafię na miniony. No, na miniony ładnie trafiłem. A jeszcze raz.
It's not broken yet. Better keep it that way.
O kurczę. Kurczaki, chyba jestem martwy. Dobra, ale zafarmiłem 33 golda idealnie na Manamune. To było wszystko obliczone i teraz cofam z Manamuną. Idealnie, idealnie. Jak tam botlane? Ezreal 4-0. Jestem dumny z mojego botlane'u. Dobra, Manamune to będzie stakowanko. Co, i czekamy na Ludena. Prawie miniony masz. Nie chcę używać wzmocnionej pasywki.
To my team,
Znaczy autoataku. Bo jak mamy ten pasek naładowany, to nasz autoatak dużo bije. Ale chyba ta Lux się nie pokaże, więc sobie po prostu użyję. On chce na bocie, ma szósty. Miguję im.
The Chem Baron. Sounds big, but don't break.
O. Ja ona była w bazie.
My bad.
An enemy has been slain.
Dobra, on to atakuje go.
Anyone have a plan?
No nie mogę trafić ziomka. Przepraszam, ale jest po prostu zbyt dobry. Ja jestem kontrolowany przez Lux po prostu. Nie jako champion, tylko jako człowiek. Nie umiem grać na Lux. No ale zaraz mu... No wysadzę go tak. No, no nie chcę podejść.
Team, it matters to me.
No nie da się go trafić. Nawet jak ręce śmigłem.
Aim and fire!
No patrzcie, no nie mogę.
Belong here.
Policzcie, ile zmisowałem W i napiszcie w komentarzu. Dobra, teraz trafię. No nie.
Toy mo!
Dobra, ale autoataku nie mogę zmisować przynajmniej, prawda? Ale zawsze chcemy się stać przy tej ścianie albo przy górnej ścianie. Zależy, jak gracie. Bo chcemy wyrzucać jak zawsze W. Żeby dawało podwójne obrażenia. Ale po co ma zadawać podwójne obrażenia, jak nie mogę trafić? Prawda? <laughs> Ale mamy dużo creepów w sumie 90.
Counting on me. Them down.
Dobra, na ślepo? Nawet na ślepo nie mogę. Dobra, mamy 10. minutę, czyli Gathering Storm już się tutaj uaktywnił. No nie mogę go trafić. No, ale ten Nocturne się bije. No Noersem? Oj, ojku, a się uleczył ten Nunu.
I face worse than Zar. We can win.
O. Bam, dobra, jest killek. Dobra, Dragona bierzemy. Dobra, kolejny smok będzie Cloudzik, więc jest szansa na hexdodge'owego smoka, czyli totalnie OP smoka. Kolejne, bo nie trafiłem, ale teraz nie celowałem nawet przeciwnika, żeby nie było.
Something. Just stay alive.
Chciałem creepy. Dobra. Chodź no. No nie wiem, nie wiem. Nie da się trafić, Lux. Totalny faker.
Not broken yet. Better keep
Dobra, trafiona. O, widzicie ile? O kurczaki, teryjaki. Jedno W za 500 i walnąłem. Ale ładny dodge'ik tutaj. Czekoladek movement. O, dobra, to niezły movement.
Let it fly. Quick feet, quick trigger.
Niezły movement. No to możemy już mieć R-kę, więc
My bad.
Muszę być na baczności. Numercik mi Heralda rzucił fajnie, cieszę się. Dobra, teraz W na cały turret, znaczy na całego wave'a.
Destroyed a turret.
No, idealnie. Oczywiście. Faker na Lux.
An ally has been slain.
I'm not messing around.
O! Nara, nara! Nara, prawie.
White.
Godlike.
O, czy to Ezreal wygra? No, wygrał. Legendary. Nocturne?
Shut
O, zabił Eza. Shutdowna do 1000 golda. Ale Nocturne słaby, cała postać ma, więc... My już mamy nasze najważniejsze dwa itemy. Teraz będzie bombienie.
I stood up for my community.
Dobra, może trafię tą Lux?
Aim and fire.
No nie da się jej trafić. No naprawdę, jedno W trafione na 15 chyba.
Ally has been slain.
No patrzcie.
An ally has been slain.
Best thing I can do is fight when others can't.
No nie da się. No, trzeba podkręcić.
Here it comes.
<laughs> Ale podkręciny.
Shoot back.
Dobra. To Zeri po tych nerfach dalej silna. No to nie tak, że jestem fed totalnie, ale... Ale taki one shot? No, poczekaj, może coś tu przyjdzie. Jakiś Nocturne? Ja po prostu kampy wezmę. Nie no, te kampy biorę na hita nawet. Pamiętajcie, żeby zawsze o te ściany walić z tego W. No, no, no.
Man, I feel back.
No nie wiem, co ty robisz. Jakby zdodżało te W, to może by mnie zabił, ale... O, dobra, nie widzieliście tego.
Spark ready. Nuh-uh.
Enemy killing
O, ale podkręcone, kurwa.
unstoppable.
Nie no, jestem takim kocurem.
Downed one.
Backflipa takiego zrobiłem. Dobra, cofnę po buty po prostu.
Has been slain.
Dobra, w sumie mamy dużo AP, więc powinienem generalnie iść tego Void Staffa. Więc tak pójdę, nie będę trollować buildu.
Ah, fresh air.
Albo Rabadona?
A rare treat.
Nie, ale oni chyba nawet nie idą tego, resistów. Dobra, po prostu kupię. Kupię to, Podoro. Wezmę sobie blue przy okazji. O, Nocturne na bocie? Nie. Gdzie jest? Na bocie, no.
Shut down.
I zabił Eza.
Hurry, people need
To Nocturne zabija bota. A za to ja mam free linię. Okej, dobra, wysadzimy go? Zemsta za botlane. Czekajcie, jak będzie kanon na farmie.
Never seen so little grass.
<laughs> Dobra, bombardujemy, bombardujemy. Okej.
Why, Jinx? How many rockets you making me dodge this time, huh?
O kurczaki, teriyaki.
I'll get them, I promise.
Siu! Dobra.
Ultra shockwave.
<laughs> Weszła. O.
Has destroyed a turret.
Bum!
Godlike.
Dobra.
Double kill.
Triple kill.
Triple kill.
Triple kill para czekoladek. O, quadra kill może? Chodź tu. No i po dupie. I zesrał się czekoladek. Niezły. Niezły killek. O, dobra, pomścili mnie. Pomścili czekoladkę na szczęście. 1000 gola dostał kolejny Nocturne. Ten Nocturne wszystkie shutdowny zbiera. A i tak bardzo bym poczekał tego golda. Chyba poczekam po prostu. Dobra, my item. Tepnę sobie po prostu na bota, tak szczerze. O, gdzie? Możecie klikać F-kije, widzowie, jak Nocturne erkuje. O, tutaj jest.
Shut down.
<laughs>
You have slain an enemy.
140 golda. Siu. O.
In a hurry. Sparks ready. My bad.
Aj. 140 golda mi dał.
Shut down.
Zesrałem się. To się cieszyłem, że First Strike mi dał tyle golda. Macie 512 damage'a jest. Jak się W trafi nie przez ścianę, a jeśli trafi przez ścianę, to jest 200%, czyli 1024. <laughs> I to jest co 6 sekund, czajcie? Piękne. Zaraz będzie 20 minuta. Miał więcej AP. Czekajcie, Absolute Focus teraz się włączyło. 526, czyli 1052, prawda? Tak. O, biegnę mojej drużynie pomóc.
Grandma said never back down from a fight.
Bless that woman.
An enemy has been slain.
Okej. Bombito. <laughs> Dobra. 88 golda, dzięki. Ale bomba. Dobra, ten myśli, że się ukryje przed czekoladkiem. Gdzie, kurczaku?
You have slain an enemy.
Gdzie? Chodźcie. Ja idę, biegnę zabijać wszystkich. Dobra, teraz Jinx. Kolejny. Kolejny kąsek. Dobra. Czekajcie. O!
An enemy has been slain.
<laughs> Ale bombę jej wysadziliśmy. O, ja muszę uważać. Zaraz dostała?
Enemy rampage.
Ej, te autoataki bardzo dużo biją, ta pasywka.
Has destroyed a turret.
Przecież z tej pasywki tyle damage'a robię. Z W i pasywki, bardzo dużo.
My thunder.
Nie, to jest pasywka? Tak, to jest pasywka. O, Gordo.
Team has destroyed.
Dawaj golda, Gordo. Jak mnie zerkuje, to ja mam E. No, mnie nie może zabić Nocturne nigdy. Albo może? <laughs> Comebacka robią, definitywnie. <laughs> Jak będę miał Rabadona, to raczej dadzą FF. Psycha im nie siądzie. Nie siądzie? No psycha im nie... Jeszcze raz. Psycha im siądzie. 100%. W ogóle powinienem tutaj przez ściankę skoczyć sobie. Nie wiem, gdzie dokładnie klika. Pewno się nie tu klika. Ale można zaskoczyć gdzieś tutaj. To tak jak Barda Portal. Ale ja nie gram z dużo zeri, więc dokładnie nie wiem, jak to... Pamiętajcie, że zawsze dawać autoatak pomiędzy. O!
You have slain an enemy.
<laughs> Ile golda? 86. No nie, znowu on. Chodź tu, kurczaku.
You have slain an enemy.
Dawać golda. Dobra. Jeszcze troszkę na Rabadona mi brakuje. Zwarmy Reda, który zaraz wstaje. Jak mam timer tutaj. O. Po prostu zrecalluję TPK. Nie ma co gridować. No, jest Rabadon. Jest Rabadon, jest impreza. Dobra, typuję. Wezmę sobie czerwony trinket, żeby wiedzieć, że nie mają wizji. Dobra.
No one catches me.
To daleko była.
Except for my aunt.
Your team has destroyed a turret.
Gdzie? Tam idzie.
An ally has been slain.
Dobra, dobili na meza. A może ta Jinx padnie na hita? A, jest drzewa. O, no i ja padłem.
Dobra, zabiłem! Ej, z samej Erki i autoataka. I chyba na dwa kioski jeszcze. Mamy kolejny shutdown na Akali. Żeby Barona nie wzięli po prostu. Chyba nie wezmą. Nie mają damage'a. Okej. Potrzebuję Void Staffa bardzo już, bo ten Tahm Kench ma bardzo dużo resistów na przykład. Ile on ma? 127, to no, Void Staff jest bardzo potrzebny. Patrzcie ile golda, 1100 golda. First strike'a.
Your turret has been destroyed.
Gotta hurry.
Okej.
People need my spark.
Gdzie? <laughs> Samego autoataku. Okej, no chcę Barona robić, to jest dobry call. Okej, zrobię klika. Dobra, weźmiemy Barona. Będę cały czas rzucać za ścianę w W, żeby robić więcej damage'a.
An ally has been slain.
1000 co chwilę, więc bardzo szybki nasz jest. Jeszcze sola mamy za 2:30. No i gitara.
Getting messy. At least I'm
Okej, jak wysadzę? O, ona dostała. Chodź tu.
not broken yet.
Enemy has been slain.
Dobra, wysadzę go. <laughs> Wysadzony. O kurcze, ale damage. Dobra, lecę. Jak Zigzag McQueen.
An enemy has been slain.
Pum! Aj. Czekajcie, no muszę. To jest honorówka na tą Jinx.
Your team has destroyed a turret.
To jest żyje, Akali żyje.
Your team has destroyed an inhibitor.
Dobra. <laughs> Za połowę życia. <laughs> Ja cię kręcę, dobra. Mamy Void Staffa już? Mamy, dobra. Dobra, teraz jest totalny oro, widzowie. Dobra, gdzie? FK, FK, pamiętajcie, widzowie. Tutaj. I to jest na Niko.
Ally has been slain.
Taki trik, widzowie. Pewnie nie wiecie o tym, ale tak łatwo można zobaczyć. Jest Noct.
Amped up.
O. Dobra, musiałem slashować. Dobra, zaraz mamy Soula.
Never seen so little traffic.
Tutaj Nocturne może być cały czas, no. <laughs> Jezu, ale damage. Dobra, cofam po potkę po prostu, żeby jeszcze więcej damage'a robić. Możemy siege'ować topa. Napiszę, siege top. Wtedy ja będę po prostu pokołać i przez ścianę tutaj. Jak mamy Barona, to nie ma co iść mida, tylko musimy na jedną linię. O, co ona robi? Montaż.
Jinx? A, zmisowałem.
They're like the Chem Barons. Talk big, but don't break.
No, on nie może mnie nigdy erkować tym, na którym nie wiem, czemu on to robi. Ja mam zawsze, żeby uciec przez ścianę. <laughs> O! Co jest za damage?
Scramble!
25-5 mam. Kończymy? Chodź tu. Może penta? Penta? O nie, zabije mnie. No oczywiście nie ma penty. Dobra. <laughs> Oj, wysadziłem tam. Co to było? AP Zeri oddaje. Dobra, chrupnę sobie na koniec. <laughs> Jejku. Dobra, dziękuję za oglądanie. To było AP Zeri, tak jak prosiliście w komentarzach. Wy prosicie, ja dostarczam. Proste. Piszcie komentarz, czy mam zagrać next time. Dzięki za oglądanie. Salut.